No i powiem wam, że teraz chyba dobrze idzie. Nie wiem, czy widzieliście, ale fajnie idzie to. Zostało mi tutaj, nie wiem, mniejsza połowa chyba. I tutaj tak, no też tak połowa poszła, myślę. Nawet mniej niż połowa poszła, także na poprzeczniaki fajnie wystarczy. No cóż, ja jeżdżę dalej. Was jeszcze tutaj gdzieś ustawię, żebyście oglądali, także jedziemy. No i dobra, mamy skończone. Wszystko ładnie się rozsiało. Myślałem, że nie wyjdzie tak fajnie, a nawet ładnie wyszło równo. Także cieszę się bardzo, jak na pierwszy raz myślę, że jest dobrze, <laughs> tylko zobaczcie tu. Nie, nie tutaj, o tam. Tu mi się sypło, kurde. Tutaj to będzie kukurydza na pewno. Jak złoto będzie. No i cóż, troszkę tego nawozu jest. O. Wszędzie jest podobnie. Także jadę do domu, jadę odwieźć rozsiewacz. Albo nie wiem, czy będę go teraz odwoził, albo nie, dobra, postawię go. Biorę teraz drugi ciągnik z kultywatorem i jedziemy to wszystko. Musimy zakultywatorować, chwilę zejdzie. No ale cóż, trzeba to zrobić. Nie wiem, czy w ogóle może być tak nawóz na wierzchu, czy nie trzeba od razu co z nim robić, bo czy te ptaki, nie ptaki, jakieś kury tu przyjdą i zdechną, jak będą dziubać to. Nie wiem, nie orientuję się, ale od razu to zrobię. Od razu zakultywatoruję, także wymieniam baterię, bo zaraz padnie i jedziemy. No i dobra, znajdujemy się na polu. Zobaczcie, jaki sprzęt mam. <laughs> Sprzęt jak sprzęt, ale robotę robi. Stan techniczny średni, stan wizualny tragiczny. Tak można to powiedzieć, ale powiem wam, robotę robi. Robotę robi. Kółeczka można na maksa do góry dać i taki ciągnik sobie na spokojnie daje radę czwórką. Także nie wiem, czy ja tak będę, nie jest potrzebne, żeby aż tak głęboko robić, mi się wydaje. Chyba trochę obniżę te kółka, bo to nie ma sensu aż tak głęboko. A patrzcie, zapomniałem wziąć worków. Także kurczę, żeby nie zapomnieć, to dam je na środku drogi, żeby nie zapomnieć. Tu niech leżą. No i cóż, tak się prezentuje zestaw. Ciągnik zmieniony, miałem od rana podpięty, żeby nie przepinać. Tylko tamten zostawiłem z rozsiewaczem na podwórku, niech sobie stoi, tym przyjechałem szybko, bo zapowiadali jakiś deszcz niby, ale nie powinno chyba być. Także cóż, zobaczycie, jak to idzie. Chyba na sam początek od razu to kółko obniżę ze dwa obroty. Proszę bardzo. Mogłyby tutaj być wałki, no ale no co, jak się nie ma, co się lubi, no, to się lubi, co się ma. No zobaczymy, jak to pójdzie. Powinno fajnie to robić, już to testowaliśmy, także zobaczymy. Co, jak wam się to podoba? Chyba dobrze jest ustawione. Ewentualnie tył by troszkę mógł pójść niżej, ale to zaraz się zrobi. Kurczę, troszkę się takie bryły robi, widzicie? Myślałem, że to będzie... Myślałem, że trochę bardziej sucho jest, ale i tak jest dobrze. I tak jest dobrze, mi się wydaje. Fajnie to idzie. Koło ziemniaków ładnie przejechane. Także cóż, nawóz pomieszany.
Na jaką głębokość to robi? Coś tam robi. Może głębiej by troszkę pasowało nawet, bo tak niezbyt chyba głęboko idzie. Ale powiem wam, że dzisiaj mokro jest. W któryś dzień to robiłem. Nie wiem kiedy. Z 2 tygodnie temu pod ziemniaki. Nie po te, tylko w innym polu. Bo te nie są nawet moje. W innym polu pod ziemniaki robiłem, to kółko miałem skręcone prawie na maksa do góry, nie? To sobie radził fajnie i głęboko robił, nie? A teraz jakbym myślę, myślę, jakbym dał kółko na maksa do góry, to by sobie nie dał rady. Pierwsze, że tu jest inna ziemia, to jest troszkę lepsza chyba ziemia. Tu jest druga albo trzecia klasa, chyba druga to jest nawet klasa ziemi. Więc nie poradziłby sobie na tak ciężkiej ziemi. No a po drugie jest bardziej mokro niż kiedyś. Jest bardziej mokro. No ale cóż, obniżymy troszkę jeszcze niżej i zobaczymy. Parę kółek. Dobra, jest wyżej o 2 razy dane. I na łączniku muszę dać, tylko to opuszczę sobie najpierw. O, nawet widać, że w powietrzu są. O, tak, troszkę damy. No i dobra, tutaj nie chcę kamery, bo mam kamerę na magnesie i nie chcę dawać kamery na świeży lakier, bo szkoda, żeby się zarysował, ale damy o tutaj, o. I zobaczcie, jak to idzie.
Patrzcie, moi drodzy, jaka moc 30. Korzeń normalnie taki, metrowy prawie. Ale tutaj za bardzo troszkę się przytuliłem, bo tutaj były jakieś właśnie maliny, jakieś drzewka. To za bardzo troszkę się przytuliłem i tu chyba też jakiś korzeń był, bo aż takie coś się zrobiło. No ale nic, jedziemy dalej, ubieram na głowę i teraz wam coś z głowy nagram. Patrz, o kurde! Awaria! Zobaczcie, co się stało. Yeah! Łańcuch się urwał. Kurde. Mówiłem, że stan techniczny średni. Ajajaj. Kurde. I co teraz?
I co teraz? Trzeba rękawiczki ubrać i coś tu się może wykombinuje, ale to nie fajnie się stało. Chyba że nie podnosić do końca. Nie podnosić do końca i bronami cały czas szurować, tak jak, że tak powiem. Ale nie będzie można cofać. Czekajcie, ktoś jeszcze dzwoni do mnie. O, będzie, oczywiście, patrzcie. He, super sprawa. Elegancko jest teraz. No i dobra, moi drodzy, mamy skończone. Jak widać, ładnie jest zrobione. No trochę takich tych jest, no ale no co poradzić. No taka ziemia, no taka ziemia u nas jest bardzo ciężko trafić w pogodę taką, żeby nie było właśnie takich barył. Ale w takim da się siać. Można by było jeszcze tutaj bronami zaraz przejechać. No ale nie jest jeszcze tak źle. Jakby były większe, to można było jeździć, ale nie jest tragicznie. To miejscami się trafią takie o, większe, ale to nic. Mi się podoba efekt końcowy. Teraz tylko zasiać. Jutro pewnie będzie siane, albo jeszcze dzisiaj. Zobaczymy, ale już tego nie będę nagrywał, bo ja nie będę siał, tylko mój sąsiad, także cóż tu więcej. Patrzcie, tam jeszcze bocian w oddali jest. Nie wiem, czy wam zrobię jeden film z tego, bo tam trochę materiału będę miał. Czy wam to podzielę na jakieś kawałki, nie wiem. Zobaczymy. A chyba jeden długi zrobię, bo to nie ma co dzielić na dwie części, choć w sumie jakby były dwa filmy, jakby wiecie, dwie części, no to by było lepiej, bo no wiecie, <laughs> mało filmów na kanale, tak jakby dwa filmy się pojawiły, to by było lepiej, nie? Nie wiem, jeszcze zobaczymy, zobaczę, zgram to na komputer, zobaczę, ile tego materiału jest. 30 sobie ładnie chodzi, nie gaszę jej, bo akumulator troszkę słaby, ale to nie szkodzi, na wolnych obrotach niech się chłodzi. No i cóż, to by było chyba na tyle w tym odcinku. Dzięki, że byliście. Jak ktoś dotrwał do tego momentu, może napisać hashtag kukurydza albo no hashtag kukurydza. Myślałem, żeby hashtag bocian napisać, bo tam w oddali jest, ale hashtag kukurydza niech każdy napisze, to będzie mi miło, bo nie ukrywajmy, że komentarze poprawiają zasięgi, także każdy komentarz się liczy.
No i cóż, biorę te worki, nie myślcie sobie, że zapomniałem, wezmę na pewno, bo tam dobry nóż kuchenny wziąłem, nie mogłem żadnego innego znaleźć, to musiałem z kuchni nóż porządny wziąć, no ale przynajmniej fajnie się cięło. No i cóż, tak jak mówiłem, do zobaczenia, trzymajcie się i na razie, cześć.